Wiszą ci jakieś nitki tutaj.
No, ale nie fakt. Dobre? Hej, witam was serdecznie w nowym filmie, a dzisiaj będzie challenge dotyczący czarnej maski, bo kto inny mógłby zrobić challenge z czarną maską, jak nie osoba, która darła najbardziej mordę na polskim YouTubie przy jej ściąganiu z gęby. Więc wychodzę naprzeciw temu challenge'owi, gdyż zobaczyłam ten challenge u... Zobaczyłam ten challenge u Izabeli Stress i Nicole Skies, tak? Dobrze pamiętam, Nicole Skies. Ich kanały znajdziecie pod spodem. Ja sobie przygotowałam, szybko miałam to zrobić, trzy pełne czarne maski i jedną zaczętą, którą już znamy z poprzedniego filmu odnośnie czarnej maski. Mam nadzieję, że to starczy, aby wysmarować całe ciało oprócz twarzy, bo to już przeżyłam. Smarować będę ręce, tu szyję, brzuch i jeżeli ktoś, bo mój brzuch jeszcze nie jest idealny, nie, pracuję nad tym, ale gdyby komuś, nie wiem, przeszkadzała spyrka, no to tutaj wyłączę. Ja się stresuję, jak ja pinkole, już mi się ręce trzęsą, głos chyba zaczyna też, bo wiem, co mnie czeka, wiem, jak mnie bolała twarz, to nie wiem, jak będzie bolało mnie całe ciało, a szczególnie nereczki, bo mam tak owłosione. Tam nie będę goliła żyletką, bo jeszcze mi czarne włosy wyrosną, będę wyglądała jak pół małpy. Dobrze, zaczynamy. <laughs> Tyle? Ja sobie przygotowałam pędzle. W nałożeniu e, całej maski pomoże mi mój niezawodny asystent. Mm. Będzie szybciej, jak ja to zrobię. Uh! Aaa, teraz do mnie dotarło, co ja robię! Mm. Sprytnie to robimy. Szybko! Patrz, włosy wyszły. O, mizia i po pleckach. To jest nawet przyjemna część.
Już robisz szyję?
Pierwszy raz będę murzynem. O, pachy mi się skleiły. Uuu, fajnie to wygląda, tak pójdę na... A, moje pachy. O, jakie zimne. O. Jezus, jaka zimna. Czarny wyszczupla podobno. Nóżki. Trzecia. O la la. Zbliżamy się do końca.
Okej, i żeby przyspieszyć cały proces, użyjemy suszarki. Okej, opcja taka, że zamalowałam się już y, cała, znaczy nie ja, mąż mi pomógł. Klei się wszędzie i gdzieś coś odpada. Rękawki mam piękne, także czekamy, aż wyschnie i y, czeka mnie najmniej przyjemna część programu, jaką będzie zdjęcie tego ciulstwa. Boże, już się boję, jak sobie pomyślę, co mnie czeka. A, ręka mi się skleiła. Skóra mi schodzi. Jak mnie ciągnie na barach. A, już mnie, rwą mi się włosy. Tu mi się zrobiła dziura, jakbym sobie gardło podcięła.
Two hours later.
Także zaczniemy ściągać od góry i ja już czuję, że jest masakra. O, nie, nie. O.
Pomóż ci?
Nie. Może od rąk zacznę. Tu jest luźno. A, tu nie jest okej. Okej, tu będzie luz. Tu będzie... O, tu nie będzie luz. O! Gorączka. To jest okej. Cała skóra mi. Fajnie! A! Ci się działa! O ty zły człowieku! Tu boli najbardziej. Jak ja dojdę do pachy! Holy shit! Kurde mol. Au! Może jak będę śpiewać, to mniej będzie mnie boleć! Nie, nie, nie. Dasz radę! No, czekajcie chwilę się uspokoję, bo mi się słabo zrobiło. Ból to stan umysłu! O! Bo strasznie mam chujowy ten umysł. O! O! No nie! Nie! Ała, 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 ała!
Czekaj.
Ała! Ała!
Oła! Au! Siłą umysłu to zdejmę, siłą umysłu to zdejmę, siłą umysłu tego nie zdejmę! Au! Au! Au!
Jeden.
Au! A, tak było dużo bólu na raz, to jest za dużo bólu na raz! Jeden! Ach, shit!
Jeden.
O moje spyrki! Cała przyjemność po mojej stronie. Boże, jak się bałam, będzie problem tu. A tu jest dobrze. Na razie delektujmy się tym, że to schodzi. Okej. Tu ten, tak, tak ten challenge powinien wyglądać, że tak... Ja nie wiem, czy to są pory, czy sucha skóra, ale makabra. Ja dzisiaj wrzeszczałam, e, wrzeszczałam w trzynastu językach. Okej, i to już jest koniec tego challenge'u. Ja jestem zmasakrowana, resztę już domyję, bo tego się nie da zdrapać w żaden sposób. Ten challenge to jest niesamowita próba bólu i charakteru. Masakra, szczególnie brzuch. Sorry, no jeszcze nie jest taki, jakbym chciała, ale za jakieś cztery miesiące będzie. Ja wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że uśmialiście się, bo ja się uśmiałam przez łzy właściwie. Koniecznie udostępniajcie ten film, e, subskrybujcie, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, kciuka w górę, żeby polski YouTube też wylądował gdzieś wysoko. E, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, bo chyba wyrwałam sobie kawałek mózgu jeszcze do tego wszystkiego. E, całuję was bardzo mocno, kocham was bardzo. Mua! I do zobaczenia w kolejnym filmie, mam nadzieję, że mniej bolesnym.